Promocja, która totalnie odmieni Twoje życie, Twoją skórę i Twój organizm również. Kupując teraz właśnie opakowanie duże kolagenu Colvita sto dwadzieścia kapsułek z ko-, y, witaminą C Colway, y, która ma sto kapsułek, dodatkowo dostaniesz w prezencie za sto dwadzieścia dziewięć złotych w takiej niesamowitej promocji Colvitę drugą sto dwadzieścia kapsułek. I co to dla Ciebie oznacza? Jeśli do tej pory suplementowałaś sobie cztery kapsułki kolagenu, no to starczały Ci one na cały miesiąc. Teraz będziesz miała na dwa miesiące. A dodatkowo działanie witaminy C, która tutaj, y, jest w tym zestawie, działa pobudzająco na ten kolagen po to, żeby on działał na sto procent, a nie na osiemdziesiąt procent. Ważne przy suplementacji kolagenu jest popijanie go właściwą ilością wody, ale o tym nagram osobne nagranie. Jeśli chcesz wzmocnić skórę, włosy, paznokcie, swoje stawy i wszystkie narządy swojego organizmu, musisz mieć ten zestaw.